Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami. Witam w kolejnym odcinku peruk, które najlepiej sprzedawały się w poprzednim miesiącu, a poprzednim miesiącem był październik. pięć najlepiej sprzedających się modeli, czyli pięć Waszych wyborów. Zaczynam od piątego miejsca, na którym uplasowały się dwa modele w zupełnie różnych cenach, ale troszkę do siebie podobne. Zacznę od modelu najtańszego w dzisiejszym zestawieniu. Nazywa się Lili, a producentem jest firma N A H. Już Wam mierzę. Króciutki, bardzo podniesiony u góry, oparty na tradycyjnym czepku, czyli tutaj z przodu nic ciekawego nie ma. Tutaj po prostu doszyte są włosy. Więc trzeba tą grzyweczkę sobie tutaj troszkę tak uczesać, jak lubicie, jak dobrze wyglądacie, żeby tego przodu po prostu tutaj troszkę nie było widać. Lili to model, który jest u nas od zawsze, a ex aequo na podium wskoczył model Yoko. To u nas nóweczka, nie wiem, czy sprzedajemy go dwa tygodnie. Producentem jest niemiecka firma EllenWille, a kosztuje osiemset pięćdziesiąt złotych. Dlaczego? Już pokazuję. Zanim włożę model Yoko, pokażę Wam, jak wygląda czepek od środka, ponieważ tył jest identyczny w każdej peruce, jest bardzo elastyczny. Ma tutaj z boku regulację obwodu głowy na gumce. Model Lili tutaj nie ma nic, ma po prostu przyszyte włosy. Natomiast model Yoko ma przepiękną, rozmytą, szeroką linię czoła. Co oznacza, że tutaj zaraz Wam pokażę, włosy wyrastają jakby z głowy. I ta linia rozmyta jest bardzo szeroka. Ten element to element premium, który podnosi cenę peruki dwieście, trzysta, a nawet więcej. Yoko na głowie wygląda tak. Mamy go w kilku kolorach, ale akurat ten kolor, czyli Sandy Blonde, wybierałyście najczęściej. Jest bardzo ciekawy, ma jakby taką dodatkową płukankę, ale to, co mi osobiście podoba się w nim absolutnie najbardziej, to po pierwsze rozmyta linia czoła, która jest bardzo szeroka i wygląda niezwykle naturalnie. A po drugie to dość nietypowa plastyczność włosów, bo jeżeli chciałabym, żeby te włosy były takie troszkę niegrzeczne, postawione, rozwichrzone, wystarczą nasze palce i one tak wyglądają.
A fryzura jest naprawdę bardzo podniesiona. Zobaczcie, możecie sobie tą fryzurą podwyższyć się o jakieś pięć centymetrów. A jeżeli ma być spokojnie i na gładziutko, to wystarczy sobie przeczesać, uklepać i to już jest zupełnie inna fryzura. I właśnie na tym polega to premium, o którym mówiłam. Peruka jest znacznie droższa, ale wygląda bardzo naturalnie, ma przepiękną, rozmytą linię czoła, no plus ta możliwość zmiany fryzury. Mi to się bardzo podoba. Czwarte miejsce. Model Pudding w pięknym brązie z odrostami oraz refleksami. Numer tego koloru cztery trzydzieści dwadzieścia siedem cztery R. Pudding po nałożeniu to troszkę taka szopa i trzeba go poukładać po swojemu, zrobić fryzurę taką, która do nas najlepiej pasuje i wtedy pudding wygląda świetnie. Nasze klientki mówią, że pudding jest super, ponieważ po pierwsze u góry jest bardzo podniesiony, po drugie można go zaczesać na ucho i ucho sobie nakryć i jest długi na szyi. Jeżeli Wam się tutaj te kosmyki nie podobają, to można je obciąć, ale nasze klientki mówią, że to właśnie jest fajne. Pudding ze względu na to, że ma lekko kręcone włosy, także jest bardzo, bardzo plastyczną fryzurą. Można go tak zaczesać na gładziutko albo zwykłą szczotką popodnosić jeszcze wyżej. I jeżeli lubicie taką fryzurę jakby natapirowaną, nakręconą na wałki, a potem rozczesaną, to pudding właśnie tak wygląda. I tutaj naprawdę zobaczcie, jak wysoki jest pudding. To jest model oparty na klasycznym czepku. Tutaj nic ciekawego nie ma. Trzeba sobie zrobić taką leciutką grzyweczkę, która zresztą świetnie wygląda, jak widzicie, naturalnie i wyglądamy jak milion dolarów. Pudding kosztuje pięćset pięćdziesiąt złotych. Trzecie miejsce model Jive i on w pewien sposób jest bardzo podobny do modelu Pudding, także jest wysoki, można go zaczesać na uszy, ale to, co go różni, to Pudding ma bardziej zakręcone włosy niż Jive. Już Wam mierzę. Albo nie, albo najpierw przeczytam Wam kolor. Też jest bardzo fajny, blond, chłodny z odrostami. czternaście, szesnaście, osiem R. A na głowie tak.
Jak widzicie, tutaj także jest u góry bardzo wysoka, prawie cały grzebień mi się chowa. Na uszach troszkę mniej. No i nie ma tego tyłu. Ale jak któraś z naszych klientek przychodzi po tego typu model, to jeżeli Jive mówi może coś innego, to zazwyczaj spodoba się pudding, a jak podajemy pudding, a pani mówi troszkę inna, żeby była, to Jive siada. Jive kosztuje obecnie czterysta dziewięćdziesiąt złotych. A za moment drugie oraz pierwsze miejsce. I to są dwa modele, które w naszym miesięcznym zestawieniu zawsze się znajdują, czyli Zuza Lace oraz Lizzy. Zgadnijcie, co dzisiaj będzie na pierwszym miejscu, ale zaczynam od drugiego. Czyli Zuza Lace, cena czterysta osiemdziesiąt złotych. Wygląda tak. Za co nasze klientki cenią model Zuza Lace? Właśnie za taką bardzo przyjemną codzienność. Ona nie wygląda, jakbyśmy przed chwilą wyszły od fryzjera i zrobiły sobie efekt wow na głowie. Ona wygląda jak fajna, codzienna, króciutka, wygodna fryzura, plus bardzo fajna, rozmyta linia czoła. Producentem Zuzy Lace jest niemiecka firma Gisela Mayer. To jest bardzo, bardzo u nas popularny i lubiany model. Mamy go chyba w dwudziestu kolorach i zależnie od pory roku dobrze nam się sprzedaje blond albo brąz, ale mamy też przepiękne siwe kolory. Także jeżeli Wam się podoba taka niezobowiązująca fryzurka, to to jest Zuza Lace. A w październiku pierwsze miejsce na podium zajął model Lizzy. W przepięknym, chłodnym, dość ciemnym blondzie z odrostami. Mam nadzieję, że widać, bo kolor jest naprawdę bardzo przyjemny i nazywa się dwanaście, czternaście, dwadzieścia trzy plus dwanaście. Na głowie wygląda tak. Mam nadzieję, że widać te pasemka i refleksy, bo to naprawdę bardzo ładny kolor włosów. Zobaczcie. Model Lizzy oparty jest na klasycznym czepku, dlatego cena jest bardzo rozsądna, kosztuje czterysta siedemdziesiąt złotych i nie należy się bać tego, że nie ma rozmytej linii czoła, bo tutaj jakbyśmy się nie starały, włosy są tak doszyte, że one zawsze wrócą i zawsze nam tutaj to miejsce, którego nie chcemy pokazać, czyli połączenie włosów z peruką, tego nikt nie zobaczy.
Model Lizzy to model niezwykły, taki dosłownie czarodziejski, bo kto by go nie ubrał, to dobrze w nim wygląda. Może potem dopasujemy modele, w których wygląda nasza klientka jeszcze lepiej, ale w Lizzy naprawdę każdemu jest twarzowo. Leciutka fryzurka, niezbyt dużo włosów, ale też jest istotne, że mamy ją w wielu kolorach. Jeżeli szukacie jasnego blondu, albo rudego, albo brązu, to z całą pewnością Lizzy w takim kolorze u nas jest. Tak wygląda nasz październikowy ranking. Jeżeli Wam się te modele podobają, to zapraszamy na wigello kropka p l do naszego sklepu internetowego, bo każdy z tych modeli występuje także w innych kolorach. Tutaj Wam pokazuję te, które naszym klientkom podobały się najbardziej, ale jeżeli szukacie innych kolorów, to na pewno są. Szukajcie na wigello kropka p l, czyli w naszym sklepie internetowym. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami wszystko można przez telefon załatwić, albo można także do Poznania do nas przyjechać i peruki przymierzyć, ale proszę, aby każdą wizytę wcześniej umówić telefonicznie. Wszystkie prezentowane dzisiaj modele to modele medyczne do codziennego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Dziękuję, do zobaczenia.